Twój kochany kolega, twój kochany kolega ten, jak mu no, Donald, Donalda Tuska, nie wiesz?
Tak. Tak. No to był ten, nie Dona.
No, pan Nowak.
Nowak poszedł?
No.
Nie żartuj.
A Nowak jest tam u nas przy morzu.
A! Ty mówisz o zegarmistrzu.
Ty nie nagrywaj.
Nie.
Ormów. Tu mu nagraj, tu.
No i właśnie.
Polski Związek Piłki Nożnej.
M jak Six, M jak Six.
Będę zrobić mu zdjęcie, jak to jest Polski Związek Piłki Nożnej.
A tu jest, patrz, masz.
I Grzesiu jak leży na chodniku.
Tu masz, góra tu prawie.
Kto leży na chodniku?
Góra.
Tak?
Od góry się odpierdol.
Nie?
Takie były sceny?
Tak, tu były takie sceny dantyjskie.
Andrzeja też często spotykam. On jest przy morzu, nie?
Ale leżą na chodniku, tak?
A on z drugiej linii czy z trzeciej.
Ale jaja.
No były sceny dantyjskie, nie? W sumie.
Co?
To nie wiedziałem.
Sceny dantyjskie.
Jaki lewak?
No, sceny, sceny dantyjskie były. Jedź dalej prosto.
Andrzejowi, Andrzejowi ten krzywdę zrobił, powiem ci szczerze,
Żart zrobił. Kto zrobił?
że go wyjebał.
czterysta metrów.
Że ten chuj kurwa zapierdalał dzień i noc.
Mówisz o Michalskim.
No jakim chuju, co ty mi tu kurwa pierdolisz? Pijany już jestem.
Nie, bo Łukasz musi...
To już nie piję. Się wkurwię, to
Lokalizację Łukasz.
Nie wiem.
powiem Łukaszowi, wysadź się tu na dworcu, ja wyszedłem.
Nie, nie, no musisz, nie.
Co ty? To jest cała atrakcja.
Gdzie ty go tam wyciągnąłeś do Gdańska?
To Kudłacza dwa. Ty znasz Kudłacza dwa?
Co?
Kudłacza dwa znasz?
A go ma.
Taki z wąsem. Z wąsem.
Wąsa się zapuścił?
No, wąsa, no.
On wąsa nie miał.
Kudłacz dwa, ale świetny on jest. On ciebie zna.
Wiesz, kogo on podrywał?
No.
Na zabawie twoją mamę? Taką jeszcze jedną pizdę? I taką laseczkę.
Blondynkę.
Za basie to by dostał wpierdolony. A jeszcze wiesz co zrobił?
No.
Północy? Strącił łokciem butelkę szampana. Grzesiek aż płakał.
To był czerwony szampan.
A, czerwony szampan.
Wiśniowy.
Czy wiśniowy? Tak, wiśniowy.
Za czterysta metrów jedź dalej prosto.
Ja musiałem kurwa halę sprzątać. A chuj poszedł kurwa oglądać tego, no.
No.
Zimne oko. Tam u was na działce. Po lewej stronie.
Rozumiem, rozumiem.
Dwa przystanki po lewej stronie, tak? Dobrze mówię?
Tak, tak, dwa przystanki.
Jedź dalej prosto.
Co ty mu nagrywa? O tu mu nagraj.
Dobra.
Niech to będzie z Kaszmiru, tak.
Eee.
A nie jakiś elastan czy coś takiego.
Nie mam tego czerwonego ci wina.
No już zaraz dam to wino czerwone.
Dobra, no to jedziemy już teraz, kurczę, w siną dal.
Tam zaraz byśmy kilka muzeum.
To zobaczysz, no świetne, świetne ten, e, świetna geografia. Gdzie? Tutaj?
Przed tobą.
A, tutaj.
Słuchajcie, to my wszyscy przechodzimy na ty, rozumiem, nie, nie tam jakiś pan tak dalej z racji...
Tak, bo tak jeździliśmy do Warszawy, nie?
No, no właśnie, tutaj tego, nie?
To nie to na, na, nie na do Warszawy,
Czyli jesteśmy na ty.
Panie Kaziu.
tylko na Elbląg.
Panie Kaziu.
Na Elbląg.
A do Warszawy, panie kolego, jest daleko.
Za osiemset metrów zjedź w prawo.
Ja na Warszawę nie chcę.
Nie chcesz jeździć? Dlaczego? Ale z tym Trumpem to widzisz.
Nie, nie mam
Ten...
Nie, to
A,
tutaj w prawo teraz, tak?
teraz...
Złapać.
Równego się zapach kapusty puszczonej.
Kurwa, jak zawsze. Jak zawsze, kurwa.
Jesteś załatwił.
Za daleko.
I zapach biało
Nie da rady?
Nie, kurwa, nie wejdę, za gruby jestem.
mocno. Oj, będzie, będzie wesele, oj, będzie.
A tam co to stoi służba celna tam.
Ty, a co to jest za rada?
Beka.
Gdzie? No bo oni chyba te ciężarówki muszą łapać, nie? Agentów. E, pozyskiwanie źródeł informacji, rekrutację, e, mordowanie, ośmieszanie, budowanie środowiska przeciwko o, osobie, czyli wszystkie, wszystkie generalnie zgubne zadania agencji wywiadowczych, tak? I oni się tutaj bawią w taki właśnie, o, w taki poligon. E, i, I to jest temat, to jest temat, który ja odkryłem, bo generalnie miałem, miałem nie przeżyć. Tylko że im to nie wyszło. A, i, i, i jest no, wielki embaras. Ja to odkryłem i no i jest cyrk, nie? I generalnie na razie, na razie mnie próbują kupić, na razie mi tam oferują, oferują tutaj takie niebezpośrednie łapóweczki, dość znaczne. Z jednej strony mnie kusi, z drugiej strony mnie nie kusi, z trzeciej strony bardziej bym wolał nagłośnić temat, bo ja te pieniądze wezmę, ale co z tego, jak powiedzmy skasuję kogoś następnego, nie? Mówimy o czyimś dziecku, o czyimś yy, bracie, siostrze, tak, ojcu, matce.
Tam Orłowcy nie nagrywaj, tylko...
Trafiła, w moim, w moim przypadku trafiła kosa na kamień, ale jakby nie trafiła na kamień.
Słuchaj, stare babki przyjechali?
No i odkryli, odkryliśmy tę te, te, te miejscówkę, gdzie to miało miejsce, że tak powiem, to wszystko, wszystko jest na podstawie... Materiał dowodowy jest duży, jest, to jest, to jest naprawdę gruby materiał dowodowy. Eee, wszystko to jest poszlakowe, to nie jest dowód, to nie są dowody, na których na podstawie można kogoś skazać, ale to są dowody wystarczające, żeby wszcząć śledztwo i one są po prostu tak, tak jest wszystko jawne, że aż śmieszne to jest. Eee, I po prostu odkryliśmy dom, w którym to miało miejsce.
I teraz sytuacja jest taka, że idealnie by było podejść do tego domu bliżej i zrobić jakiś filmik, zdjęcie, zaczaić, bo ja mam parę zdjęć z tego domu, gdzieś tam mi wysłanych pół, półkratkiem i, i generalnie chodzi o to, żeby przy, przy, przywiązać obiekt z tych zdjęć do tego obiektu, który my wytypowaliśmy.
Zaczaić się
E, I teraz kwestia jest zbliżenia się do tego obiektu, bo te babki nas nie chciały puścić, ta kobieta z, z facetem, nie? Oni wiedzą ewidentnie, że trafiliśmy w sedno, dlatego nas nie chcą puścić. Teraz chodzi o to, że trzeba to rozegrać. Ja wam powiem, jaki mam, ja mam plan. Generalnie są dwa plany. Yy, Mirek, ty jesteś o tyle ciekawy, że ty jesteś po prostu, ty wyglądasz jak reporter. Ty wyglądasz jak ktoś, ktoś ważny. Ty tam raczej w tym głównym planie to raczej byś się, ty bardziej byś się po prostu popytał tam osób w okolicy. Już podjedziemy do jednego miejsca, do drugiego miejsca, do sklepu.
do sklepu.
Kaziu też jest dobry, Kaziu jest właśnie dobry, bo, bo ty masz wspólny temat z, z lokalcami, nie? Po prostu wejdziesz do sklepu, wej- o, przy, przy, inny plan jest po prostu podejść z tyłu, odpalić dym, racę i w tym momencie oni, to odwróci ich uwagę i możemy wtedy wejść do środka, nie?
Dlatego było pytanie, czy, czy się przemieszczasz po lesie. Tak.
Eee, tylko też trzeba brać pod uwagę, że nasze wszystkie rozmowy teraz są możliwie e, nagrywane, rejestrowane, słuchane, bo oponentem nie są, nie są dzieci. E, no i tyle. Ale mówię, to jest tajemnica Poliszynela. Generalnie ja się, ja, ja byłem, ja jestem pod, pod wrażeniem, że służby wywiadowcze opanowały tak dużo Gdańska. Praktycznie polskie nie mają nic do gadania.
Tak. Polska nic do gadania nie ma.
Polskie służby nie mają nic do gadania. Tu są rozgrywający Wielka Brytania i U S A. I na podstawie tego wydarzenia oni sobie zbudowali, rozbudowali jeszcze swoją siatkę wywiadowczą.
Scenariusz.
Siatkę wywiadowczą sobie rozbudowali.
Tak, tak.
Główną bronią szpiega nie jest pistolet czy coś, nóż, to jest telefon, twój smartfon.
Znaczy, scen... Mi chodzi o scenariusz likwidacji, likwidacji osób, nie?
No tak, tak oni się w to bawią. O, ostatnie zaginięcie tej dziewczyny, nie wiem czy słyszeliście, dwadzieścia cztery lata dziewczyna zaginęła w Brzeźnie?
W Nowym Porcie.
W Nowym Porcie.
Tak.
Ja podejrzewam, że to może być ich sprawka.
Wyszła z psem, psa nie było, ona gdzieś tam, znaleźli ją martwą.
Telefon, telefon, telefon za, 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 zanieśli do domu. Telefon zanieśli z powrotem do domu, mieli klucze.
Tak. Słyszałeś o tym, nie, Mirek?
A co ona mogła mieć z tym wspólnego, że
Nic, po prostu jest osobą, którą oni wytypowali i po prostu zostawiłeś w domu.
prawdopodobnie musiałem zostawić w domu.
I co, jest ten zegarek?
Ja musiałem, jak się myłem,
Tak, na pewno zostawiłeś, bo to
to mogłem y, później z pośpiechu.
nieraz takiej zdenerwowania, wiesz, jak się jedzie, to...
Tak, bo wiesz,
Po prostu słucham jakieś piosenki i potem
Się ścigaliśmy po prostu, nie?
Jeszcze go spakować,
ją odtwarzam. Mój mózg pamięta to. Pamięta.
Posłuchaj, e, e,
Jestem spokojny, ale głośno.
No, trzeba
głośno mówiący.
Jak się, de, jak się denerwujesz, podniecasz, wtedy głośniej mówisz i wtedy...
Grzesiu, wstajemy i ja idę do bagażu.
Gaziu, a głośno mówiący chcesz?
Też mi umie.
A, dobra, dobra.
Ale nie, no bo, bo aparat słuchowy wziąć i wtedy by się inaczej rozmawiało.
No zgadza się, bo...
Zostawiłem w domu.
No nie krzycz.
Przez nie.
Wygłuszenie.
Wiedzieli, że on ma taki nie tego, to trzeba było zapomnieć, że, żeby aparat wziął.
Szef.
Ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałem.
No ja to...
Ja też nie wiedziałem od lat.
No, no i myśmy rok się nie widzieli.
Stu lat.
Bo Kaziu myślał, że, że ten, że jeszcze będziemy jeździć sędziować.
Szczególnie jak się z taką osobą jedzie, która w samochodzie jest, jest innymi osobami, menedżerem.
Się zaraz.
No.
Bo ja też się zjadę tą kawę, czy nie?
Ale wiesz, taki po potrzebny jest, Mirek, jest taki potrzebny, wiesz?
Runda pierwsza przegrana. Punkt dla Kasia.
No i to wiesz?
Zaraz będzie następna runda.
On kurwa lubi. Tu się zabuja, tu się zabuja. Tak. Taka prawda. Ty się ja nie.
Idź ty. Statek.
Kosmos!
Moja majka.
Nie, nie dotykaj, nie dotykaj. Bo zginiemy. W samolocie.
Matko.
Kasiu w samolocie okno otwiera.
Służbę! M A Mix!
Zabiję.
M jak Six.
M jak Six.
Kasiu w